Witam. W dzisiejszym odcinku moneta okolicznościowa dwa złote Euro dwa tysiące dwanaście. Od tej monety zaczęła się moja przygoda z numizmatyką. Monetę wygrałem na aukcji charytatywnej na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na tej stronie, centralnie na tle linii tworzących spiralę, mamy wizerunek logo UEFA Euro dwa tysiące dwanaście. Wokół asymetrycznie usytuowane sylwetki piłkarzy grających w piłkę. Zobaczmy sobie teraz drugą stronę. W centralnym punkcie mamy orła, po bokach orła rok emisji dwa tysiące dwanaście, poniżej orła napis złote dwa złote. W otoku napis Rzeczpospolita Polska, poprzedzony oraz zakończony sześcioma perełkami, pod, pod orłem po prawej stronie znak mennicy, moneta wybita ze stopu Nordic Gold na krążku o średnicy dwudziestu siedmiu milimetrów o masie osiem i piętnaście dziesiątych grama w nakładzie milionowym. W tym odcinku to na tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, do następnego.